Uuu, nie wiedziałem.
Ej, widzowie, dzisiaj reagujemy na nową piosenkę Mako, która dziesięć minut temu została wypuszczona. Mako, zapoznaj się z treścią ulotki. <laughs> On dosłownie nie mógł zrobić lepszej piosenki, tylko zapoznaj się z treścią ulotki. Dobra, słuchamy i nie przedłużamy.
Stary, zdejmij tą czapkę, co ty? Uuu, nie wiedziałem, że masz łupież.
Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania i skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie mam pojęcia, co to jest farmaceuta.
Zapoznaj się z treścią ulotki, bo mama kłamie i ten syrop nie jest słodki. On nie smakuje jak truskawki ani szarlotki. Jest ohydny jak twoja twarz. Wyleczymy twoje
Ty! Na razie to niezła ta piosenka. I w ogóle to jest oparta na faktach. Czemu, Mako? Czemu akurat zapoznaj się z treścią ulotki? Widzowie, oznaczamy Mako w komentarzach. Ja mu teraz zadaję pytanie, czemu akurat tytuł Zapoznaj się z treścią ulotki? Powiedz mi po prostu, Mako. Dobra, słucham dalej. Na razie to niezła ta piosenka jest.
wzdęcia. Proszę zaufaj nam, ale musisz brać cztery tabletki dziennie. Jeśli weźmiesz trzy, to umrzesz na miejscu. Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania i skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. To nie suplement diety, to jest lek. Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twemu życiu lub zdrowiu. Efekty uboczne obejmują padaczkę, białaczkę, żółtaczkę i kaczkę. Mm, I być może będziesz sikał na niebiesko, stary. Naprawdę warto wziąć ten lek. Bo jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, nie będziesz miał kataru przez dwanaście lat. I jeśli chcesz, to zjedz kanapkę z chrzanem. Nie wiem nawet, jak wygląda chrzan.
Chwila. Chwila, chwila. Cofnę jeszcze. Co Mako powiedział?
I jeśli chcesz, to zjedz kanapkę z chrzanem. Nie wiem nawet, jak wygląda chrzan.
Ej, Mako, jeśli to oglądasz, to wytłumacz mi w komentarzach, czy na serio nie wiesz, jak wygląda chrzan. No bo jak można nie wiedzieć, jak wygląda chrzan? Nawet jakieś dziecko, którym jestem ja, wie, jak wygląda chrzan. Jak można nie wiedzieć, jak wygląda chrzan? Powiedz proszę, Mako, w komentarzach, że nie śpiewałeś tego na serio. Powiedz, proszę. Bo to jest to oparte na faktach. No bo takie są reklamy. Zapoznaj się z treścią ulotki, bla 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 bla. Ale powiedz mi, czy na serio nie wiesz, jak wygląda chrzan? Nie no, Mako jest jakiś, nie wiem, jak to powiedzieć, ale jeśli nie wie, jak wygląda chrzan, to jest trochę szurnięty. Bo chyba każdy wie, jak wygląda chrzan, co nie? Czy ja jestem jakiś wyjątkowy? Napiszcie mi, widzowie, w komentarzach, bo ja nie wiem już, co myśleć. Mako serio nie wie, jak wygląda chrzan? Czy Mako wie, jak wygląda chrzan? Dobra, puszczam dalej. Nie będziemy o tym gadać. To już koniec?
Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania i skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nie.
To nie suplement diety, to jest lek. Zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Um, ja w ogóle sprawdzę, czy umiemy powiedzieć się to, co tutaj było. Zapoznać się z treścią ulotki dołączonej do opakowania lub skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Ty, chwila, nie wiem.
Gdyż każdy lek
Dobra, teraz to powiem. Zapoznaj się z treścią ulotki lub skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twemu życiu lub zdrowiu. Ty, dobra, umiem to mówić. Dobra, lecimy dalej.
Yo, tak w ogóle to robimy teraz koncerty i będziemy niedługo w Gdańsku i w Warszawie i wygląda to mniej więcej tak.
Widzowie, jeśli chcecie, to może... Ale dobra. Elo, jeśli chcecie na koncert Mako pójść, to ja wam nie zabraniam.